Witajcie, kochani, w waszym czytaniu miłosnym na marzec 2021. Oczywiście z dodatkowym przesłaniem dla singli, do którego przekaz znajduje się w pierwszym, przypiętym przeze mnie komentarzu. Zachęcam, abyście zerknęli sobie do opisu filmu. Tam bowiem znajduje się link do mojej strony internetowej Nowego Wieku Światła, a także mój adres e-mail, za pośrednictwem którego możecie się ze mną kontaktować i na przykład zamawiać czytania indywidualne. Jeśli chcielibyście skorzystać z moich możliwości interpretacji kart tarota stawianych dla Was, bardzo proszę, abyście już w pierwszym mailu pokrótce przynajmniej opisali, z czym do mnie przychodzicie, z jakimi pytaniami, jaki rozkład sobie wybieracie. No i w zasadzie to tyle słowem wstępu, kochani. Przejdźmy do interpretacji rozkładu. Bliźnięta. Kartą tła czytania jest As Mieczy. Karta wskazująca na coś nowego. Jak wiadomo, to są nowe idee, nowe projekty, <laughs> nowe początki czasem też. Bardzo możliwe, że niektóre relacje w tym cudownym marcu, który tutaj do nas coraz bardziej się zbliża, wejdą w jakąś nową płaszczyznę komunikacji bądź porozumienia ze sobą. Na płaszczyźnie oczywiście intelektualnej, komunikacji, ale także takiej duchowej, niefizycznej strukturze, niematerialnej. Takie trochę porozumienie dusz. As mieczy, wspólne tworzenie myśli, wymiana myśli, rozmów, słów, pisanie do siebie. Ciekawe. No bardzo ciekawe, bo sam rozkład no, jest naprawdę optymistyczny i ciepły. Oczywiście As mieczy jest też kartą, która nam mówi o odcinaniu się od czegoś jasno i klarownie. Sprawy się dosłownie <laughs> klarują w tym asie mieczy, więc istnieje duże prawdopodobieństwo, że ktoś się od kogoś będzie odcinał. Odcinał od niejasnych spraw, innych ludzi zamieszanych w relacje. Prawda bardzo prawdopodobnie, że wyjdzie na jaw w tym marcu. A jaka prawda?
Cóż, no ktoś coś skrywał. Może tu chodzi o prawdę na temat uczuć. W ogólnym nastawieniu do Was ten tajemniczy ktoś ma czwórkę buław. Jak wiecie, a jestem przekonana, że część z Was bardzo dobrze orientuje się w tarocie, czwórka buław to karta rodziny, radości, świętowania, związku, domu, ogniska domowego. To bardzo dobra karta. Choć to zależy, z jakiej perspektywy na nią spojrzymy. Jeśli jesteście w związku z tym partnerem, którego tutaj omawiam w rozkładzie, no to ta osoba patrzy na Was przez pryzmat tworzenia wspólnoty jakiejś, tak? Być może zakładania rodziny, szukania nowego domu, gdzieś tam jakieś, może wspólnie mieszkacie, o, może są takie zamiary, by wspólnie zamieszkać. Ale czwórka buław też nam mówi o tym, że ktoś może mieć inną rodzinę, dom, otoczenie, które niejako waszą relację determinuje, jakoś na nią wpływa. Pozytywnie, negatywnie, no trudno tutaj wyrokować, ale ma jakiś wpływ na waszą relację i przez jej pryzmat, przez taką soczewkę w postaci rodziny patrzy na relację z wami. Ale na mojej karcie są dwie osoby, które wspinają się, bo po bez wątpienia niełatwej ścieżce, aby dotrzeć do celu, do świątyni, miejsca, które da im schronienie. Te osoby się wspierają, wspólnie do czegoś dążą. Być może relacja w przeszłości miała rozmaite trudności. No i jesteście teraz na momencie wychodzenia, och, no nie tyleż na prostą, bo tutaj prostej drogi zdecydowanie nie widać, ale na celu, do którego chcecie dążyć, czyli jakiejś na przykład wspólnoty między sobą, jedności, pojednania, związku, relacji. I wiecie, że przed wami są zakręty, ale jesteście na nie gotowi, bo dostrzegliście cel. Bardzo fajna karta. Na pozycji serca jest karta Słońca. Och, ileż tu optymizmu, ile ciepłych emocji, uczuć, radości. Wiecie, tutaj jest takie poczucie, to jest bardzo subtelny rozkład, ale ktoś dla kogoś jest radością dnia. Jest takim blaskiem. Dodaje siły, energii. Ktoś kogoś prowadzi przez być może mroczny moment w jego historii życia. Cudzi niejako. Jest takim dniem, pierwszym blaskiem, promieniem słońca, jutrzenką, która rozjaśnia mrok nocy.
No i to oczywiście sprawia, że ta osoba z jednej strony oczywiście jest onieśmielona, a z drugiej ciągnie ją do tego słońca, bo słońce daje ciepło. Za dnia wszystko wygląda inaczej. Bezpiecznie. Więc w sercu jest słońce, jest radość, jest ciepło, optymizm. To są uczucia głębokiej przyjaźni, sympatii, emocjonalnej bliskości, poczucia jedności, braterstwa, siostrzeństwa dusz. Przyjaźń, której nie obce jest uczucie, ponieważ na pozycji myśli mamy pazia kielichów i paź kielichów jest kartą, która mówi, że ta osoba postrzega was jako kogoś, kto niesie kielich uczuć. Bardzo nieśmiało, niepewnie, delikatnie, powoli, bez pośpiechu, ale jest tu uczucie i ta osoba ma świadomość, że ta osoba <laughs> niesie uczucie. Jeśli to wasz stały partner, wszystko jasne. Może tutaj myślicie o dziecku, tak w ogóle, tak o założeniu rodziny. Ale jeśli to relacja bliżej nieokreślona bądź romans, no to tutaj widać, że kiełkuje nam uczucie. Powolutku, bez pośpiechu, w swoim tempie. Płynie. To są bardzo ciepłe karty, bardzo pozytywne. Czułe, dające nadzieję. Ta osoba jeszcze nie jest na lądzie, cały czas jest w wodzie. Więc w marcu może rewolucji nie będzie, ale <laughs> jest wspólna droga, jest zbliżanie się do siebie. Ktoś od kogoś może być też nieco młodszy. Że jest ta różnica wieku, wiecie, trochę większa niż 2 czy 3 lata. W zamiarach ósemka kielichów, odejście od tego, co było, od jakichś schematów, odejście od niekiedy osoby. Jeśli mamy relację, gdzie jest jakiś trójkąt, to ktoś od kogoś będzie chciał odejść. Choć też może bać się podjąć ryzyka, aby pójść w nieznane. Ale ta ósemka kielichów jest gdzieś w zamiarach, tak? Że chciałby, chciałaby zmienić schemat swojego życia, myślenia, budowania relacji. Mówi już dość, ja chcę iść dalej. Ja chcę tam, gdzie jest ta księga.
Ten as mieczy, ten nowy początek, ten miecz, od którego odcinam się od przeszłości, od negatywnych myśli. Czy to się uda? No widzicie, mamy piątkę monet prognostycznie. Porzucenie. To jest taka karta, którą dosyć trudno jest mi ocenić jednoznacznie, bo mamy chęć odejścia od czegoś i piątkę monet, kartę porzucenia, biedy, ubóstwa, bycia obok. Wiecie, no tutaj wiele <laughs> zależy od nas samych, na przykład od mojego kota, który teraz miauczy i trochę nie pozwala mi dojść do słowa, ale ktoś może kogoś porzucić, zostawić, odrzucić. Ale także ktoś może, czyli pójść za tą ósemką kielichów, ale też może ktoś nie dać rady. Jeszcze nie teraz. Ale także może mieć poczucie bycia wyobcowanym, niedostrzeganym, niezauważanym przez świat. Tak jakby ktoś mógł zrozumieć, że co ja robię? Co ja robię ze swoim życiem? Czy chcę tkwić w tym rynsztoku i pić? Czy podążać za tym słońcem, które jest nad moją głową? To nie chodzi o to, żeby podążać za tłumem, wbrew pozorom. Ten mężczyzna na piątce monet patrzy na tłum, który gdzieś tam sobie idzie i nie widać, żeby to było jakieś zadowolenie. Może chcieć iść pod prąd. Niezależnie od tego, w którym scenariuszu jesteście, pamiętajcie, że nie musimy iść za tym, co mówią inni, za większością. Absolutnie nie. Podążajcie za głosem swego serca. Ale jeszcze oczywiście to nie koniec rozkładu, bo mamy dwie karty. Trójkę kielichów na pozycji blokującej relacji, asa monet na pozycji sprzyjającej relacji. Trójka kielichów. Blokada w postaci trzeciej osoby, na przykład, tak? Trójkąta ewentualnie, jeśli taki istnieje, lub trzecich osób, innych ludzi w tej relacji, którzy się wmieszają. To może być rodzina, to mogą być jacyś znajomi, to może być inny partner, tak? To może być miejsce pracy, to może być brak intymności, w której relacje można rozwijać.
To może być też poczucie braku wsparcia innych ludzi w decyzji, którą się podejmuje, tak? Ale As monet mówi, że relacji sprzyja ten nowy początek, ten pierwszy krok, ten paź kielichów. Spójrzcie, paź kielichów jest nad asem monet, nad asem ziemi, a paź kielichów dopiero do tej ziemi, do tego brzegu dobija. Ale pójście, podążanie za tym, dochodzenie do tego lądu jest czymś, co relacji sprzyja, czyli stabilizowanie relacji. Jeśli, no właśnie, możecie mieć takie poczucie, czy ta druga strona może mieć poczucie, że no nie wszyscy zaakceptują moją decyzję, ale ja chcę tej relacji, więc sięgam po asa monet. I as monet sprzyja relacji. Co tam inni? Skupiamy się tutaj na tej znajomości, która w jakiś sposób się rozwija. Ale jeśli to oczywiście relacja, to wszystko dotyczy związku, który już jest, to cały ten rozkład nam mówi, że jeśli nie zmienimy trochę naszego podejścia, to możemy poczuć się porzuceni, odtrąceni przez partnera. Widzicie, jest tutaj dużo ciepła w tej relacji, w tym rozkładzie, a jednocześnie ktoś może tego nie dostrzegać, nie wykorzystać szansy. Gdzieś tam zbyt lekko podchodzić do znajomości. Dbajcie o te związki, pielęgnujcie je, słuchajcie swojego partnera, jego potrzeb, nie zapominając o swoich. Zróbcie coś we dwoje. Niekoniecznie we troje, jak to trójka kielichów mówi. Bądźcie dla siebie. No i tyle dla Was, bliźnięta. Jeszcze mam bliźnięta single. Single, szóstka kielichów, as mieczy. Czas chyba się odciąć, drogie bliźnięta, od przeszłości, do której wzdychacie. Marzycie być może o kimś z bardzo dalekiej przeszłości, bądź macie jako jakieś wyobrażenie z dziecięcych nawet lat uczucia, związków. No i to trochę nie sprzyja. Czasem po prostu trzeba tę przeszłość porzucić, zostawić za sobą i ruszyć dalej. Niektóre bliźnięta single mogą zbyt racjonalnie podchodzić do relacji, czyli zbyt myśleniowo, ciągle myśleć, analizować i nie dać sobie szansy na lekkość uczuć, na te małe, czułe słówka, na małe gesty, które się pojawiają między niektórymi osobami.
Wiecie, nie wszystkie związki są jakoś tam od razu namiętnie budowane. Niektóre stają się bardzo, budowane są bardzo delikatnie, czule, niewinnie wręcz. Także długo się nie wie, czy ta osoba chce, <laughs> czy nie chce umówić się z nami na randkę. Oczywiście niektóre single mogą faktycznie dostać jakąś na przykład wiadomość, odnowić kontakt od kogoś z przeszłości. Ale nie te, które analizują i wzdychają za przeszłością, tak? No, bliźnięta, jest szansa na spotkanie kogoś, czy też poznanie kogoś raczej na odległość, tak, online, pisanie z kimś albo nieco młodszym, albo spod znaku wody, na przykład ryby, rak bądź skorpion. Co ta relacja da? A miłe uczucie, myślę, że takie ciepłe emocje, gdzie nie wszystko będzie jasne i klarowne od samego początku, w sensie, że będzie taka chemia, której będziecie pewni, że druga strona też to czuje. To będzie takie niewinne, ale warto dać temu szansę i zobaczyć, jak się potoczy. Idzie wiosna. Dobry czas na uczucia. Choć na miłość zawsze jest dobry czas, ale sami wiecie, jak to wiosną jest. Wszystko kwitnie. Tyle z mojej strony. Trzymajcie się. Na razie. Cześć.